Witam, no jestem tutaj na ławeczkach leśniczego. Ta stara ławeczka. Jest dołożona druga, nowa, którą niedawno widziałem, jak tu budowano. Tylko coś mi się wydaje, że <clears throat> chyba za blisko siebie są postawione. No może. A, bo ona jeszcze nie jest postawiona, dopiero jest tutaj wymurowane podstawy są. Będzie to ustawione jeszcze tutaj obok. I z tego, co słyszałem, to jeszcze trzecia będzie też tutaj taka ława.
Do jedzenia.
No nic, zobaczymy. W każdym bądź razie miejsce się rozrasta i nie będzie
No sobie powycinaj tak, wiesz, ten
tutaj problemu. Drzewa trochę też widzę nawiezione.
ale tak delikatnie tylko.
Dobra, pozdrawiam, na razie.